Mocny przedmiot pożądania.
Coś ostatnio nie mamy szczęścia ze słuchaczami, bo o poranku u nas nie wygrywają.
Spocony, poddenerwowany.
Może tym razem będzie inaczej. Cześć Beata, dzień dobry.
Cześć, cześć, dzisiaj na pewno wygrają.
Cześć.
O!
Na pewno dziś wygrają, ja czuję, jest ta siła w głosie Beaty. Beata, prawda?
No nie ma takiej siły, bo jestem trochę przeziębiona, zresztą o tym pisałam.
No tak, rzeczywiście.
No właśnie, ty mówisz, że ty łykasz tabletki, a tymczasem tablet by cię uszczęśliwił, prawda?
Tak, i na pewno mi pomoże.
Ale wiesz, że tabletki mogą być stymulujące, nie zależy co zawierają, więc wiesz, jak masz odlot, to ci pójdzie.
Gotowa?
Oczywiście.
5 razy 5 to?
25.
Czy mecz w siatkówkę podzielony jest na sety?
Tak.
Czy skala Beauforta służy do opisu siły wiatru?
Tak.
Jak nazywał się różowy przyjaciel Kubusia Puchatka?
Prosiaczek.
Ile dni ma miesiąc wrzesień?
30.
Czy Hans Kloss był bohaterem serialu 07 Zgłoś się?
Nie. Tak.
Pierwsze słowo do dziennika. Nie.
Dobrze. Czy angielska nazwa sportu żużlowego to Speedway?
Tak.
Czy naciśnięcie klawisza w myszce komputerowej nazywane jest potocznie kliknięciem?
Tak.
Czy przewodniczącym NSZZ Solidarność jest Doda czy Duda?
Duda.
Dokończ przysłowie. Co dwie głowy to...
To nie jedna.
Dobrze! Brawo! Jest! Tablet, drukarka, monitor lecą!
To wszystko jest już twoje, Beata. Jesteś tam?
Dzięki, oczywiście jestem, nie mogę uwierzyć.
Ciesz się, szalej, wariuj i pożycz mi drukarkę.
No to uwierz.
Czyli Szymon i Iga w Radiu ESKA.